1 minute rule.
Krótki pomysł na przygodę. Do szpitala trafia mężczyzna, ofiara eksplozji w opuszczonym magazynie na obrzeżach Detroit. Jego ciało przeszło wiele, połamane kości, otwarte rany. Niestety nie przeżył. Na kilka minut przed śmiercią odzyskuje przytomność, spogląda prosto na pielęgniarkę i szepcze.
Przybyłem, żeby was ostrzec. Jesteście następni. Oni nadchodzą. Oni nadchodzą.
Już samo to budzi niepokój, ale potem zaczyna się sekcja zwłok. Pomijając obrażenia, każdy organ wewnętrzny jest zdrowy, ale odwrócony lustrzanie. Situs inversus totalis. Rzadka przypadłość, ale to nie ona przyciąga uwagę Delty Green. Chemicy badający miejsce wybuchu odkrywają coś jeszcze. Związki chemiczne, które wykazują właściwości lustrzanej chemii. Cząsteczki, które nie powinny istnieć w naszym wszechświecie. Briefing jest lakoniczny. Agenci Delty Green mają ustalić, czy to przypadek biologicznej anomalii, mistyfikacji, czy coś znacznie gorszego. Czy mężczyzna był podróżnikiem z równoległej rzeczywistości? Jeśli tak, przed kim lub czym nas ostrzegał i co spowodowało wybuch? Miejsce eksplozji jest już zimne, ciało leży w kostnicy, pielęgniarka, która słyszała jego ostatnie słowa, zniknęła. Czas ucieka. Agenci, pora podjąć trop.